Co dziś robimy? Przeżywamy. Kolejny dzień. Ach, i krosta rozdrapana. Wszystko rozdrapałam na ryju, co się dało, nie? Jestem potworem! Ratuj mnie, magiczny kremiku. Ty masz 13 lat, że ci takie prychole wyskakują? Powiem ci tak, szczerze, żaden pryszcz mi nie wyskakuje. Nie mam czegoś takiego jak wyskakujące pryszcze. Mam za to tendencję do tworzenia ich sama. Rozdrapywania ich. Szukania problemu tam, gdzie go nie ma. Mam na przykład ładne czoło i podrapię się tutaj. Potem się podrapię bardziej. Potem się podrapię jeszcze bardziej. Potem sobie pomyślę, że coś tam jest, więc to przycisnę. Potem faktycznie się coś tam zrobi, przez to, że ja tam gmeram. No i tak to kurwa. Jakby to Bungie powiedziało, tak to lata, nie? Jeszcze tu se rozdrapałam. I jak mam dużo stresu, czuję, że mam, to drapię więcej. Drapię skórki przy paznokciach, drapię twarz, drapię ręce, wszystko drapię. Próbowałaś jakieś rzeczy, żeby zająć ręce? Tak, ja mam zawsze coś w rękach. Czy to sznurek od bluzy, czy materiał. Mam nawet taki klikacz przy kluczach, żeby sobie klikać. No ale to nic nie daje i tak drapię wszystko. Złą energię dzisiaj wyczuwam od ciebie. Oj, przepraszam. Ale to możliwe, że to nie ja. Wiesz, kto może być winowajcą? Bo kurwa, miałam mówić, że dzisiaj jest na pewno niekorzystny biometr, nie? Ale nie mam dobrej <laughs> informacji. To sprawdźmy jeszcze horoskop, może on nam dzisiaj rozjaśni gwiazdy. Baranie, zwróć dziś uwagę na ludzi, którzy kręcą się wokół ciebie i uważaj na to, co robisz, gdyż wyjątkowo łatwo będzie dzisiaj o porażkę. Zamiast cieszyć się latem, poczujesz się jak w chłodny zimowy wieczór. Siedzę w bluzie, kocyku, jeszcze tylko herbatki mi brakuje. Nowej piosenki Fausti czy słuchałam? Stara jej słuchałam przedpremierowo, ponieważ jestem tam w teledysku. Zobaczymy, czy widać mnie w teledysku. O, jestem! Jestem! Widzieliście mnie? Tutaj! To ja! To jestem! Reaguj mocniej poza. Ja mówię, ło, ale się biją! Dobra, story time. Jak się znalazłam na teledysku Fausti? Fausti napisała na Instastory: Cześć! Jeżeli chcesz być statystą w teledysku, to zgłoś się przez formularz. Ja napisałam do niej wiadomość: Cześć! Ja mogę być twoim statystą, jak potrzebujesz ludzi. A on mówi: serio? Ja mówię: serio. On mówi: to wpadnij. A ja mówię: to wpadnę. No i przyszłam. Mega mocny story time. I statyści na teledysku byli bardzo mili. Gdzie ci ludzie tam przyszli. Ja mówię: no dawajcie, teraz jest impreza! Oni uuu, ja mówię, robimy pogo! Oni wow! Co tam śmieszkowaliśmy, fajnie było. A z Faustyną gadałaś? Faustyna stała w takiej wydzielonej strefie, otoczonej takim puchowym, czerwonym sznurem i kiedy chciałam podejść do niej się przywitać, to ochroniarz powiedział, że nie, Faustyna z plebsem nie gada. A ja powiedziałam, okej, sorry, mam, sorry, rozumiem. I poszłam.
Jak macie firmy, które oferują donaty, to poza jedną nie są pośrednicy finansowi, nie? No z moich informacji wynika, że wydarzą się trzy rzeczy. Pierwszą to, że te firmy trzeba będzie zamknąć. Tego VAT-u dostaniesz bonusowo, czyli będziesz miał do zapłacenia jakby 50% <laughs> No i będą zarzuty, kurwa, dla streamerów.
Boże, jak dobrze, że jestem taką trzęsi dupą. Jak ja się cieszę, że jestem taką trzęsi dupą. I sprawdzam, kurwa, wszystko. Gadałam ze streamerami już dawno, dawno temu. Jak wy się rozliczacie z donate'ów, nie? Oni mówią, a normalnie przychodzi kaska. Mówię, no ale musisz jakoś ten dochód jakby ten. No i streamerzy nie wszyscy to rozliczają, nie? A ja kurwa zawsze faktury wystawiam. Jeszcze muszę tylko tą kwestię VAT-u sprawdzić, ale ja na pewno fakturki na to mam. Mam opłacone, w sensie podatki za to płaciłam na pewno.
Ej, bo Rysiek tu był kiedyś. Tu był kiedyś Rysiek. Co się stało z Ryśkiem? Kota zgubiłam w zamkniętym pokoju. A, tu jest.
Widzicie, jakie koty mają naturalnie dobry kamuflaż? Normalnie wkleił się w półkę i go nie było. Co Menders zrobił u ciebie? No Menders była ze mną na tym festiwalu Maybelline. On był czwartek, piątek, więc jak poszliśmy w czwartek na niego, to ja w piątek rano musiałam iść do pracy, ale pracowałam zdalnie z domu. Tylko żeby jej się nie nudziło w tym czasie, no to jej odpaliłam streamka na tym, więc sobie posiedziała normalnie na swoim streamku, a ja sobie pracowałam w salonie, nie? Twitch się stacza po prostu, Delord ma 500 widzów, no ale ostatnimi czasy tak jak obserwuję, wiecie, jestem trochę statystycznym świrem, nie? Ja tak lubię sobie popatrzeć na statystyki. To wielu streamerów, dużych streamerów ma bardzo małe liczby. Ale tak serio. Za to Kik ma takie wielkie liczby. <laughs> Suchara w tym momencie 30 tysięcy osób ogląda, nie? To jest kosmos. Remka 3,5 tysiąca. Ripson dwa koła na streamie to jest taka, powiedziałabym, bardzo normalna jego średnia jeszcze to nie wzbudza żadnych podejrzeń. Disco Karolek robi IRL urodzinowy, więc tutaj 7 tysięcy widzów też mnie jakoś bardzo nie dziwi. Ja to bym chciała zrobić, w sensie chciałabym zrobić eksperyment. Streamować trochę tylko na Kiku, zobaczyć, czy mi też tak wzrosną liczby i na jakimś streamie, gdzie miałabym 3000 widzów na przykład na Kiku, powiedzieć im, żeby teraz odpalamy na Twitchu, zrobić przeniesienie wsteczne i zobaczyć, ile osób by przyszło. <laughs> Rozumiecie? 1000 botów na 15 minut kosztuje około 0,2 dolara. Tak, tylko mnie zastanawia jedna rzecz. Ja nawet rozumiem z pewnego punktu widzenia, po co botować tego Kika, nie? Że botujesz se Kika, żeby wyglądało, że tam ludzie siedzą, że tam jest fajnie, że tam jest dużo osób. Spoko, rozumiem to nawet. Z psychologicznego punktu widzenia ma to sens. Idziesz na streamy, bo tam siedzi dużo ludzi, czyli coś się dzieje, czyli chcesz też tam być, chcesz być też częścią tego. Ale wydajesz pieniądze, żeby zbotować streamerowi kanał, po czym płacisz mu, że ma tak dużo widzów. Tego już nie kumam, kurwa. No bez sensu to jest. Nie jestem ani trochę w miejscu w moim życiu, gdzie bym stwierdziła, że stać mnie cokolwiek innego. Czuję, że wszystko, czego dotknę, się sypie. Nie mogę nic zrobić, kurwa, tak jakbym to chciała. Jest mi ciężko wstać z łóżka i czuję się, jakbym zaciągała wielki, kurwa, kredyt w moim życiu i puka mi kostucha, kurwa, która chce przyjść po pierwszą ratę, a moim wkładem własnym był udar. Rozumiesz? Tak się, kurwa, czuję. Nie stać mnie na nic więcej. Fakt, że tu siedzę jeszcze, jest bardzo dobrą dobrą oznaką.
Kurwa Katarzyna, to trzeba się najebać.
Absolutnie nie. Przechodząc dzisiaj w Lidlu, nawet miałam taką myśl, chcę tak piwo wziąć dzisiaj, tak się napić i mieć wyjebane. Ale potem stwierdziłam, nie Katarzyna, będziesz cierpieć przez kolejne 3 dni i to jest kolejny kredyt, który zaciągniesz na poczet tego, żeby czuć się na chwilę lepiej i to wcale nie rozwiązuje twoich żadnych problemów. Żadnych. Mam problem, bo dźwięk mi na streamie nie działa. Psuje mi się dźwięk. Mam problem, bo nie podoba mi się, jak mi klawiatura klika. Mam problem, bo nie potrafię sprawić, żeby ten pokój, do którego się przeprowadziłam i który kosztował tyle pieniędzy, żeby go zrobić, podobał mi się w większym stopniu. Nie potrafię zorganizować sobie tu życia. Nie potrafię sprawić, żeby mi tu nie jebało, bo muszę mieć kuwetę w pokoju. Nie potrafię doprowadzić mojego mieszkania do porządku. Nie potrafię siebie doprowadzić do porządku. Nie potrafię przestać kurwa drapać wszystkiego na twarzy, co mam. Nie potrafię przestać drapać i gryźć skórek na rękach, które mam. Nie potrafię się ogarnąć w pracy, żeby doprowadzić projekty, które zaczęłam do końca. I nie mam już na to wszystko kurwa siły. Potrzebuję jechać na urlop. Pilnie. Jakbyśmy to w pracy powiedzieli, ASAP. Każdy ma problemy. Tak, bo ja mówię o swoich, żebyśmy kurwa zrobili konkurs porównywania. A nie byłaś na wakacjach? Wydaje mi się, że na wakacjach byłam ostatnio 10 lat temu. Wyłącz streama, zrób herbatę, odpocznij chwilę, to bez sensu. Ale właśnie ja odpaliłam streama, bo leżałam na kanapie, składałam pranie i myślę to tak, kurwa, muszę zrobić coś produktywnego, bo mnie popierdoli. Popierdoli mnie. Muszę z kimś pogadać, muszę z kimś posiedzieć. Remek ma streama, nie mamy czasu nawet wspólnie posiedzieć, więc przyszłam sobie do was. I śniło mi się jeszcze dzisiaj, że byliśmy na jakimś spotkaniu w pracy z jakąś szefową marketingu gdzieś tam, gdzieś tam i to był jakiś mega ważny kontrakt i Peter zaczął podrywać panią od marketingu, żeby na pewno załatwić nam tę współpracę. <laughs> Muszę jechać na urlop, naprawdę. Albo do psychiatryka. Jeźdź do sanatorium. Boże święty, ej, szczerze, szczerze, chciałabym jechać do sanatorium. Chciałabym pojechać do Ciechocinka, pochodzić sobie po tężniach, pójść na zabiegi inhalacyjne. Tylko do basenu bym nie weszła, baseny są obrzydliwe, ale chcę do sanatorium. A nie myślę, że to kwestia urlopu, tylko stałego zmniejszenia obowiązków. Też się nad tym zastanawiam. Ja to w ogóle dzisiaj miałam takie, myślę tak, jestem po 2 latach, ponad 2,5 roku jestem prezesem, nie? I patrząc na to, co wiedziałam na początku i patrząc na to, co wiem dziś, jestem się tak, kto kurwa z Rady Nadzorczej wpadł na genialny pomysł, że mój pomysł o tym, żeby być prezesem jest dobry. Insane! Insane people! Jak oni mogli wpaść na to, że to jest dobry pomysł? Oddaj stanowisko i będzie S. A wiesz, co jest najgorsze? Że nawet jak mam oddała stanowisko prezesa, to ja wiem, że ja i tak muszę coś robić. Mnie siebie. Znowu się przestawię ze snem, znowu nie będę jeść, no czy już nie jem, ale będę znowu mniej jeść, źle jeść, będę znowu spać o chorych godzinach. Ja muszę coś robić. Kotwiczy mnie to w dużym stopniu. Poczucie obowiązku mnie wyciąga z łóżka w dużym, dużym stopniu. Majlin, kiedy jedziemy do sanatorium? We wrześniu? Nie mogę. Mam tyle obowiązków we wrześniu. Jedna współpraca jest na początku września, druga jest na koniec września, a po drodze jeszcze zgadzałam się na jakieś rzeczy, których totalnie nie pamiętam. Pamiętam, że coś mam 20, coś mam 22 sierpnia.
września. Coś mam 27 września i nic nie zapisałam w kalendarzu. Ja wiem, co cię dobija, po prostu chciałabyś szybciej zobaczyć efekty swojej pracy i zjada cię to właśnie oczekiwanie co do tego. Tak! Tak! Ile można, kurwa, ładować 200% swojej energii tylko po to, żeby później dzwonić do klienta, z którym jesteś już, kurwa, dogadany w 99% i żeby on nie odbierał od ciebie przez 4 miesiące telefonu. Kurwa! I to jest standard w tej pracy! Ludzie cię mają w dupie i cię ignorują! A każdy twój kreatywny pomysł, jaki masz, który jest dobry, każdy twój dobry pomysł jest mówione tak, tak, ale my wolimy tak, jak było, kurwa, albo nie, my wolimy tylko zwykłe Instastory, po co kombinować? No kurwa, po co? Po co? Moja kreatywność jest, kurwa, mordowana i ubijana na każdym kroku! Jak ten pik, kurwa. Wspinasz się na tą jebaną górę, a ona się codziennie, kurwa, zmienia. No popierdoli mnie. Ja już chcę zobaczyć chociaż, kurwa, ten szczyt! A ty wchodzisz jak ten Syzyf. Ja pierdolę. I wiecie, co jest jeszcze okropne? Wiecie, co jest okropne? Okropne jest to, że masz usługę X i konkurencja ma usługę X i ty ją sprzedajesz taniej niż konkurencja, bo na tym polega konkurencja, ale klienci co robią? Idą kupić tam, gdzie jest drożej. I czemu? Nie wiem! Nie umiem tego zmienić! Why? Why you do this? To jest ponad moją logikę. Ale dzięki, że się mogłam wykrzyczeć. Trochę mi lepiej. Konkurencja zapewnia dziki i koks osobie decydującej. Kiedyś bym się wyśmiała, nie? Ale teraz to by mnie nawet nie zdziwiło.
Jak ona chce, nie?
Obrzydliwe. W sensie, ja jak jem w samochodzie maka, nie? To powiedzmy, że masz to pudełko, to jest jedno pudełko, jedna część tego pudełka, nie? I ono ma tą klapkę, więc jest takie drugie pudełko. Rozumiecie, o co chodzi, nie? Że tu jest burger, to ja sobie wsypuję frytki tutaj, na tu sobie wylewam ketchup, jak chcę, ale częściej korzystam z sosu śmietanowego i go daję tutaj. Mądre. A jak nie masz burgera, to nie jem maka. To wtedy znaczy, że jestem w KFC i wpieram nóżki z kurczaka.
Poszedłem, dałem wyniki rezonansu i gościu, zapłaciłem 200 zł. Gościu, mówię, że mi się kręci w głowie, a gościu do mnie, no, wyniki rezonansu ok, jest pan zdrowy, z mojej strony to wszystko. Wizyta trwała 3 minuty, 200 zł. Powiedziałem mu, że za taką wizytę to kurwa może sobie w dupę wsadzić i dałem mu kurwa 50 zł i wyszedłem.
No, to jest pojebane. Ja oglądam teraz dużo seriali takich medycznych, nie? Że oglądałam tych chirurgów, House'a, teraz oglądam New Amsterdam. Lubię te seriale takie zdrowotno-szpitalne. W każdym razie tam są lekarze, którzy niczym detektyw próbują rozszyfrować, co ci jest. I tak jakby badają ci, mówią, o, a nie powiedziała, że 4 lata temu była w Somalii, to znaczy, że ma bambusowe zapalenie opon mózgowych. Na pewno to to! I lecą ją ratować, nie? Są tacy zaangażowani w twój proces leczenia. A potem idziesz do lekarza, tutaj takiego, wiecie, pierwszego kontaktu I masz ten, no kaszle mnie, boli mnie gardło, głowa mnie boli, grypa. 200 zł się należy i 400 zł za leki. <laughs> Witam, witam serdecznie. Cześć i czołem, kluski z rosołem. To ja, Katarzyna. Katarzyna z dobrym humorem.
Czy masz dwubiegunowość? Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
Katarzyna z nową nadzieją. Katarzyna z energią, pozytywną energią i chęcią do życia. To ja. Jeszcze bardziej rozdrapanym strupem. Tak, Piotr, ale wydaje mi się, że już go rozdrapałam po raz ostatni. Biomet i horoskop?
Dzisiejszego odcinka jest...
Faktycznie. Kurwa, jak mam dobry dzień, to jest niekorzystny, jak mam chujowy, to korzystny. Ten biomet już nie działa. Dzisiaj było git akurat, też uważam, że dzisiaj było git. Biomet nas kłamie. A horoskop? Baranie, dziś skoncentruj się na komunikacji z krewnymi. O, napisałam dzisiaj do siostry. Twoja otwartość i ciekawość przyciągną interesujące rozmowy i nowe pomysły. I jest taka szansa, i jest taka szansa. Nowy Gimpson właśnie dropnął. Ej, chyba go widzę. Chyba widzę tego nowego Gimpsona.
Gardzę wami z całej siły za te wasze czyny. To nie było przypadkowe, więc się rozliczymy.
Ja się jednej rzeczy się tylko zastanawiam. Czy sukces Gimpsona nie wynika bardziej z nostalgii niż z faktycznego uwielbienia tego typu muzyki? Że to brzmi, jakby było w 2015, a to jest 2025, nie? Może będzie beef między Gekonem a Gimpsonem.
Ciągle łżesz, ale ja to widzę. Kiedy wrzucasz oświadczenie, bo się kurwa boisz.
Czyli to jest diss na influencerów? Tak, to jest ostateczna forma dissu na Lil Masti i ten. Ciekawe. Na pewno jest to inne niż to, co wrzucają teraz influencerzy. Influencerzy teraz głównie wrzucają muzykę, która ma zwiralować, mieć tiktokowy potencjał, ma, wiecie, earworma takiego w sobie, że musi się wgryźć w łeb. I to na pewno takie nie jest, to wiemy.
Lepiej pomyśl, zanim podasz dalej. Ty nie jesteś reporterem, tylko zwykłym dzbanem.
Uuu, i to chyba diss na szalonego reportera jeszcze. Dobra, Gekon, kiedy nowa nuta? Taka konkurencja na rynku jest, że nie wiem.
Mówię to, co myślę z całej siły. I to bez zawiści, bo k***wa mogę.
No jaki ładny piesek, fajny. W sensie spoko nutka, no, ale no, nie jest to coś, czego aktualnie słucham. W sensie nie takiej muzyki poszukuję też, nie? Może jakieś tworzone playlisty muzyczne przez siebie? Nie, ale wiesz, Marot, że wczoraj o tym myślałam, że zrobiłabym sobie playlisty, która się nazywa tak. Jestem smutna, jestem szczęśliwa, jestem zła, jestem normalna i żeby mieć takie playlisty, bo wkurwa mnie szukanie na telefonie muzyki aktualnie pod jaką mam ochotę. Jestem normalna, raczej nie byłoby odpalana. Dzięki, dzięki. Mówicie, że Bungie jeszcze jakąś nutkę wrzuciło.
Na wstępie pozwolę
Bunge. Ajeje. Oni idą full w disco polo?
Ile dałbym, żeby całe życie być momentem.
O dobra, nie. Dobra, sorry. Ja już pod ten bicik. Definitywnie to nie jest disco polo, okej? To definitywnie nie jest disco polo.
Jeżeli chodzi o zidentyfikowanie gatunku muzycznego tutaj, to ja się zgubiłam. Jak coś, to już nie wiem, co to jest. Wszyscy inni raperzy mają w teledyskach jakieś dupeczki, nie? Które tańczą na imprezie. Oni mają kurwa Majsiego i Tuszola, nie? Da, i Bungee będzie miał tour, to widziałam. W rankingu dzisiejszych nutek influencerów Bungee ma pierwsze miejsce, a Gimper drugie. Tak, to jest taka łupanka do speedrunów, no. Ale spoko łupanka. No to Gimper też nieźle. No ale Krzyk były dzisiaj tylko dwie nutki, więc to jest drugie miejsce na dwa.